Potrzebujesz zweryfikować wiarygodność kontrahenta lub ocenić ryzyka? Poznaj Beck K R S, agregator informacji gospodarczej, który jako pierwszy na rynku łączy dane z Krajowego Rejestru Sądowego oraz Monitora Sądowego i Gospodarczego. Uzyskaj kompletną informację o działalności dowolnego podmiotu, osoby, spółki lub innej organizacji wpisanej do K R S. Jak sprawdzić wiarygodność kontrahenta przy użyciu Beck K R S? Zacznij od informacji podstawowych. Zwróć uwagę na dane rejestrowe, aktualny status podmiotu, status V A T. Przejdź do dokumentów z K R S. Znajdziesz tu dane z aktualnych i pełnych odpisów z K R S. Dokonaj oceny standingu finansowego w oparciu o sprawozdania finansowe z E K R S. Uzyskasz w nich wgląd do szczegółowego bilansu, rachunku zysków i strat, a także rachunku przepływów pieniężnych. Pobrane pliki konwertowane są automatycznie do formatu Excel, co znacząco ułatwia pracę z nimi. Upewnij się, że sekcja zobowiązania Twojego kontrahenta nie sygnalizuje żadnych wpisów o zadłużeniu z K R S, czy też z publicznych giełd długów. Na koniec sprawdź powiązania biznesowe Twojego kontrahenta z osobami i innymi podmiotami. Przekonaj się, jak szybki i skuteczny może być wywiad gospodarczy dzięki Beck K R S.